Jeleniogórskiej, aby kupić maskę antykowidową.
Panie generale, po co przyjechaliśmy tutaj? Kupić maskę antykowidową?
Maskę antykowid, bo nie przeczymy, że nie ma koronawirusa. My wiemy i my się boimy koronawirusa, ale przez to, że nie ma odpowiednich masek, wszyscy dostajemy w trójkę świrusa.
Dokładnie.
I to nam siada na głowę. Więc teraz będziemy pytali panią, czy ma.
Ja muszę raz zmienić pieniążki, dobrze?
Ja nie będę pani nagrywał. Proszę panią, chcę kupić maskę antykowidową, która chroni mnie przed covidem, bo ja wiem, że jest covid i ja się go boję i chciałbym kupić 10 sztuk z atestem Polskiego Ministerstwa Zdrowia, zapakowaną tak jak powinno być, hermetycznie, taką maseczkę.
Hermetycznie.
Czy macie Państwo takie maseczki? Chciałbym kupić dla moich przyjaciół, dla całej mojej rodziny 10 sztuk.
Właśnie się skończyły.
Skończyły się, ale są takie, tak? Skończyły się, także proszę Państwa, no dzisiaj...
Czy ta maska, którą pani ma na twarzy, spełnia wymogi i zabezpiecza nas przed covidem?
Takie maski dostajemy z Ministerstwa Zdrowia i takie stosujemy.
A czy mają atest?
A takie dostajecie z Ministerstwa Zdrowia. A wirusolodzy mówią, że taka maska musiałaby być 1000 razy bardziej szczelniejsza, żeby zatrzymała wirusa. Jaki jest sens chodzenia w takich maskach?
Dobrze, wie pan co? Bardzo proszę, pacjenci czekają w kolejce.
Dobrze, czyli skończyły się, nie mogę kupić, mogę dzisiaj bez maski chodzić.
Jeżeli...
A gdzie, czy może mi Pani gdzieś polecić, gdzie mogę dostać, bo ja się naprawdę go boję.
Nie, nie może pan polecić.
Może pan nas nie nagrywać?
Nie mogę. Nie, ja Państwa nie, w żadnym wypadku.
No widzę przecież.
Nie, proszę Pani, proszę zobaczyć na mnie.
Swoją twarz, proszę pani.
No widzi Pani?
Odwrócona jest kamera w drugą stronę.
Nie nagrywam absolutnie, z szacunkiem dla Waszej pracy i dla Was. Czyli gdzie Państwo byście polecili taką maskę dzisiaj?
Nie wiem, proszę gdzieś szukać bliżej.
Idziemy do pana dyrektora, bo u niego dostaniemy.
Dziękujemy, miłego dnia życzymy.
Idziemy do dyrektora szpitala. Chodźcie.
Żeby nam przypisał, tak?
Maskę antykowidową, tak?
Tak.
I zapytamy, dlaczego szpital jest zamknięty i lekarze nie przyjmują pacjentów. Ludzie umierają z braku dostępu do służby zdrowia, tak naprawdę, a nie od choroby. Ludzie umierają, moi drodzy, od tego, co jest sprzedawane do żywności i za komuny dzieci w szpitalu miały, moi drodzy, kontrolowaną marchewkę na zawartość azotynów i azotanów. To były specjalne normy dla dzieci. Dzisiaj do szpitala dostarczana żywność jest z cateringu. Pan dyrektor się zamknął, tak, Arman?
Nie, mamy.
A, idziemy do pana dyrektora.
Generale!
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 Idziemy obywatelskie zrobić aresztowanie pana dyrektora.
Zapytamy się.
O, już się zamykają. Patrzcie, jak się zamykają, chowają się. Bo przyszli ludzie, przyszli obywatele. Dzień dobry.
Przebadać się i zbadać.
Chcielibyśmy w szpitalu dostać antykowidową maskę spełniającą wymogi zabezpieczenia nas przed covidem, ale w aptece szpitalnej nie ma takiej maski.
A to nie jest apteka szpitalna, proszę pana.
Wiem. A proszę panią, a dlaczego szpital jest...
Czy pan nagrywa rozmowę?
Tak nagrywam.
A dlaczego pan nagrywa?
Dlaczego zamykacie dostęp ludziom do służby zdrowia, do leczenia ludzi? Dlaczego to robicie?
Proszę pana, proszę.
Dlaczego lekarze biorą udział w tej całej hucpie zwanej ten...
Proszę pana, proszę.
Dlaczego nie kontrolują?
Pana dyrektora musimy
Dlaczego w profilaktyce leczenia szpitalnego nie jest badany poziom glifosatu?
My chcemy kupić maskę, bo ja się boję koronawirusa.
Dlaczego?
Proszę wyjść mi stąd.
Bo ja się boję.
Pytamy się.
Kończymy.
Proszę pana, proszę wyjść.
Do szafy się schował?
Pan dyrektor?
Proszę pana, proszę wyjść mi stąd.
Panie dyrektorze?
Proszę mi stąd wyjść.
Można?
Proszę stąd wyjść.
Gdzie pan dyrektor? A my do pana dyrektora tu jesteśmy.
Nie ma pana. Proszę pana, proszę wyjść.
Chcieliśmy zapytać,
I ja chcę, żeby mi lekarz przypisał taką maskę.
Proszę wyjść z biura.
dlaczego nie leczycie ludzi?
A może pani...
Dlaczego nie leczycie ludzi?
Proszę wyjść z biura. Proszę wyjść z biura. Absolutnie, bo zaraz.
Dlaczego są odkładane operacje?
Dlaczego dzieciom? Dlaczego dzieci dostają parówki chemiczne i pieczywo chemiczne w szpitalu?
Dlaczego chemią trujecie dzieci?
Byłem pacjentem waszego szpitala i dostawałem parówki i dostawałem pieczywo chemiczne.
Bo zadzwonię po policję.
Panie generale, proszę wydać akt aresztowania. Tak właśnie wygląda. Tak właśnie wygląda.
Proszę wyjść.
Szpital Jelenia Góra, proszę państwa.
Proszę wyjść.
Ta pani bierze też udział razem z nimi, z dyrektorkiem tego szpitala.
Czy mogę opłacić kartę parkingową?
<clears throat>
U pana?
O.
Czyli wyjeżdżamy już, Marcin?
Zaraz wyjeżdżam, 5 minut. Proszę państwa, sklepik szpitalny Jelenia Góra. Pokazujemy. Mleczko UHT w szpitalu. Wędlinki z azotynem sodu, paszteciki z azotynem sodu, chemiczne. To, co mówi raport Najwyższej Izby Kontroli. Taka żywność jest dzisiaj sprzedawana pacjentom w szpitalu Jelenia Góra. Woda mineralna w plastiku, bisfenol A rakotwórczy. Szpital Jelenia Góra. Bułeczki schemizowane, proszę państwa, z pełną ilością. Chrupki kukurydziane, desykowane glifosatem. I tak wygląda dzisiaj żywność szpitalna w szpitalu Jelenia Góra. Marcheweczka z pestycydami, cebuleczka z pestycydami i co my tu jeszcze mamy? Samą chemiczną żywność. I oni ludzi leczą. O, to jest właśnie dostępność soków, proszę państwa, w szpitalu w Jeleniej Górze. To pan dyrektor sprzedaje, na tym szpital zarabia. Zobaczcie, co się dzieje. Wody mineralnej w szkle nie dostaniecie, ale dostaniecie Coca-Colę, dostaniecie wodę mineralną w plastiku. Wszystko schemizowane. Wszystko schemizowane.
Dyrektor, panie Marcinie, dyrektor nas prosi.
Pan dyrektor nas prosi? Idziemy do pana dyrektora.
Nie ma pan sprzedać maski, kurde, skończyły się w aptece.
Skończyły się maski w aptece, nie mamy maski, cholera jasna, COVID nas zabije.
No to
Zapytałem pana dyrektora, dlaczego sklepik szpitalny sprzedaje żywność chemiczną pacjentom, dlaczego w profilaktyce leczenia szpitalnego nie bada się poziomu glifosatu i dlaczego jest taki brak dostępu do służby zdrowia.
dlaczego w aptece nie ma masek? I dlaczego masek nie można kupić? I dobra.
Obłożenie szpitala łóżek jest na poziomie 15%, nie leczy się ludzi, a moi drodzy się robi kabaret, kabaret, bo wszystko są łóżka covidowe.
No chcieliśmy kupić. A no to w jakiej aptece? Proszę mi polecić, bo przyjechał. No to na mieście to zaraz może dyrektor mi przypisze jakąś...
Ale w szpitalu nie ma, to jak wy zadbaliście o ludzi?
No
Ale ta maska nie spełnia wymogów wirusologów, ona musiałaby być 1000 razy szczelniejsza, żeby wirusa zatrzymać.
myśmy chcieli kupić.
Pani się grzybicy od tego nabawi. Jest ten dyrektor?
No jest.
Policja jest z nami, to może pani
Wchodzimy.
No.
zgłosić.
Panie dyrektorze.
Proszę zgłosić.
Dzień dobry, panie dyrektorze. Chcemy zapytać. Dzień dobry, panie dyrektorze. Panie dyrektorze, jedna rzecz. Dlaczego sklepik szpitalny sprzedaje chemiczną żywność? Dlaczego w profilaktyce leczenia onkologicznego, dlaczego w profilaktyce leczenia neurologicznego nie jest badany poziom glifosatu u pacjentów? Dlaczego nie ma żywności normalnej w tym, tylko parówki na śniadanie, przepraszam, parówki chemiczne, pieczywo z glifosatem i to jest forma leczenia. Dlaczego szpital bierze udział w tym kabarecie z pisowskiej propagandy związanej z ludobójstwem?
Ludobójstwem.
Dlaczego nie rozmawiamy o profilaktyce leczenia, o podnoszeniu poziomu witaminy D3? Dlaczego nie badamy poziomu glifosatów? Panie dyrektorze.
I maseczki chcielibyśmy kupić, bo byliśmy, nie mają, nie sprzedają.
Maski, zgodnie z opinią wirusologów, musiałyby być 1000 razy szczelniejsze, żeby zatrzymać wirusa. Przecież to jest kabaret. Ludzie umierają z braku dostępności do szpitala. Szpital ma obłożenie na poziomie 15% łóżek.
I mówi się, że służba zdrowia jest niewydolna.
Windy w tym szpitalu nie funkcjonują, bo pieniędzy na windy nie ma. Więc pytamy ministra zdrowia, gdzieżeś złodzieju ukradł te pieniądze, które powinny iść na windy w szpitalu w Jeleniej Górze? Gdzie wy złodzieje kradniecie, wy rządowe suki, gdzie kradniecie te pieniądze?
Gdzie kupić te maski, chłopie?
No, panie generale,
A może się pójdziemy, przebadamy, czy żeśmy tu nie załapali, bo jak nie ma masek.
Za sekundę przyjedzie patrol policji.
Jest, o już.
Bardzo, bardzo się cieszymy, bardzo się cieszymy, bardzo się cieszymy, dlatego <clears throat> pytamy was, dlaczego 15% jest obłożenia łóżek?
Będziemy mieli świadków.
Dlaczego nie ma dostępności dla pacjentów do leczenia, do lekarzy? Przestańcie brać udział w tej hucpie. A pani niech przestanie nosić maskę, bo pani się grzybicy nabawi.
Mi to nie przeszkadza.
Proszę bardzo, niemiecką czekoladę serwują u pana.
O, szpital, niemiecką czekoladę
Szpital.
Moja prywatna, bo testowałam gości.
z drugiej strony wypełniona soją z Argentyny, z glifosatem. Chemiczna czekoladka.
Tak jest. U pana dyrektora.
Nie wiem, że znam.
Moja prywatna.
Tak, no to proszę
U mnie jem.
Ładna pani, po co się zasłania, no nie?
panią, dlatego macie taką wiedzę na temat leczenia ludzi.
No proszę pana, nie każdy ma taką wiedzę jak pan.
No. Taką macie wiedzę, taką macie wiedzę.
Poczekamy na policję.
Tak.
Poczekamy na policję, my się policji nie boimy.
Już nas dzisiaj spisywali. Pozdrowili.
My pytamy tylko, dlaczego nie ma dostępności do szpitala.
Obywatelskie zapytanie.
Dlaczego na oddziale dziecięcym nie badacie marchewki? Dlaczego na cateringu jedziecie, bo kuchni nie ma? Zejdziemy zaraz na chwileczkę, pokażemy w piwnicy, jaka jest żywność w szpitalu.
Oczywiście mamy to wszystko, że bez masek byli, dyrektora szpitala, wszystko byliśmy, tak?
Czynny udział w ludobójstwie.
Tak.
Siedzieli, tak, oczywiście. Wszystko. A także lepiej niech odwołają policję, no nie?
A my się nie przejmujemy policją.
Pan dyrektor uciekł.
Nie wiem, czy czekamy na policję, proszę pana.
A.
To bardzo się cieszę, że czekamy na policję. Czekamy na policję, zapytamy przy policji. Po co pan Owsiak zbiera pieniądze? Na co pan Owsiak zbiera pieniądze, skoro w szpitalu, szpital jest zamknięty, nie ma dostępności, proszę państwa, do leczenia, do służby zdrowia.
Pan Owsiak na szczepionki zbiera pieniądze. Mamy jego wywiad do pana premiera, jak pisał, że wspomoże system szczepień.
No i znowu będzie jeździła ta policja biedna, panie generale.
No a niech jeździ, oni nas lubią.
O, sklepik z chemiczną żywnością i tu pacjenci, moi drodzy, z chorobami nowotworowymi <clears throat> kupują tak, wędlinki, moi drodzy, azotyn sodu.
Czy polecasz mi coś do kupienia? Gdzie jest ta pani, bo chciałbym coś do picia kupić.
Chemicznie niezbadana żywność.
Mogę kupić ten...
Metale lekkie, metale ciężkie.
Mogę kupić ten kefir?
Zobaczcie Państwo, mleko UHT, które może miesiącami stać.
Napój mlekopodobny.
Szpital, szpital. Woda mineralna w plastiku z bisfenolem A rakotwórczym.
Czy można kupić, proszę panią, coś, czy proszę pana...
A w ogóle myślisz, że coś tu można... O, Red Bulla kupicie w szpitalu, Coca-Colę kupicie w szpitalu, wody mineralnej w szkle nie kupicie. Nie kupicie naturalnych soków od polskich rolników, no bo ich nie ma. Jest sama chemiczna zabawa.
Czy ktoś sprzedaje tutaj?
No wszyscy się zerwali. Zobaczcie, zerwali się. Bo przyszli obywatele i zaczęli się pytać, dlaczego szpital, moi drodzy, szpital w Jeleniej Górze ma obłożenie łóżek na poziomie 15%. Nie wiem, ile tu jest łóżek, bo pan dyrektor uciekł, ale załóżmy, że jest 3000. Jest 400 pacjentów na 3000. Reszta to są łóżka covidowe. Ludzie umierają, bo nie mają dostępności do służby zdrowia, do lekarzy. Nie mają dostępności do leczenia, a jednocześnie szpital ich leczy, moi drodzy, dając im parówkę z glifosatem chemiczną i dają, proszę państwa, bułeczki chemiczne. Woda mineralna w plastiku. Tak wygląda dzisiaj leczenie. Obiadki, które pochodzą z cateringu, bo przecież nie można mieć stołówki, nie można zdrowej żywności od polskich rolników kupować i ugotować zdrowego żywienia. W Japonii ludzi się leczy żywnością, a w Polsce żywnością się ich truje. I tak się dzieje, moi drodzy, w całej Polsce. To nie jest tylko przypadek Jelenia Góra. To jest cała Polska.
Ruszajcie w teren, watachy, ruszajcie w teren, róbcie afery, róbcie programy, kręćcie to, pokazujcie tą obłudę polskich polityków, tego pana ministra zdrowia, tego pan naszego premiera, tego prezydenta Judy.
Panie dyrektorze, czemu sprzedajecie trującą żywność w sklepiku pacjentom?
Pokazujcie tą obłudę, okłamstwo.
Kto do tego dopuścił? Czemu pan ucieka jak tchórz?
Bo to jest tchórz.
Ale pan dyrektor lansuje się z platformusami przed szpitalem robi sobie konferencje prasowe. Tam się lansują platformusy, pisowcy, pani Machałek, pani Witkowa. Ale żywność tu, o, <clears throat> moi drodzy, rakotwórczą sprzedają. <clears throat> Od cholera jasna.
Powiedz mi, kurwa, czy ja to jest to, co ona mi zapłaciła, czy ja nie zgubiłem gdzieś, kurwa, który to jest bilet ten?
Jestem jeszcze...
To, no.
Ale ja bym się bardzo, panie generale, zastanowił, czy ten kefir tak naprawdę pana nie zabije.
Panie generale.
Pić się chce.
Co nas nie zabije, to nas wzmocni. Jak nas nie zabije służba zdrowia, to nas wzmocni. Tak jest?
Tak jest.
Jak nas maseczki nie zabiją, to nas wzmocni.
Tak, moi drodzy, trzeba otwierać szkoły, szpitale, gastronomię, hotele.
Albo...
Państwo musi wrócić do funkcjonowania. My musimy zacząć normalnie funkcjonować. A lekarz jest na podstawie przysięgi odpowiedzialny za leczenie ludzi. Oni dzisiaj nie leczą ludzi. To jest przedstawiciele korporacji zagranicznych do wystawiania recept. Oni wystawiają tylko recepty.
Ale czy...
Oni powinni mieć płacone tylko i wyłącznie w sytuacji, kiedy pacjent jest zdrowy, a nie płacone powinni mieć w sytuacji, kiedy pacjenci chorują. Co to jest za leczenie?
Panie Marcinie, jedno pytanie. Jeżeli wystawiają recepty na leki, czyli te leki mają atest Polskiego Ministerstwa Zdrowia, ale czy mają?
Ale to nie jest polskie.
Bo ja chcę kupić taką maseczkę na receptę, to...
Nie ma maseczki. Panie generale, nie ma maseczki, no.
No to ja nie wyjdę bez maseczki.
W szpitalu, w aptece nie ma maseczki, no. Ja przecież chcę kupić maseczkę i ja nie mogę dostać maseczki, no.
Mogę się przebadać na covida? Mogę się przebadać na covida tutaj?
Na korona pie.
Covid, strowit, Tymbark plus fajeczka, taka bajeczka.
A Bayer będzie nam wciskał Bayer w Warszawie i Bayer będzie mówił, moi drodzy, firma Bayer, która produkuje glifosat i robi środki ochrony roślin, mówi, że glifosat nie jest szkodliwy, a później robi dla dzieci i do leczenia szpitalnego onkologicznego te wszystkie leki. No świetne, kółko zamknięte interesu wzajemnej adoracji. A lekarze, no świetnie, w prywatnych gabinetach przyjmują, ale w służbie zdrowia państwowej nie można, bo jest COVID. Nie można się nigdzie dostać.
Powinien być obligatoryjny zakaz praktyk prywatnych dla tych wszystkich lekarzy, którzy są na etatach państwowych.
Tak, lekarz, moi drodzy, powinien pełnić funkcję służebną dla narodu polskiego. On powinien leczyć, leczyć. I wtedy, moi drodzy, niech sobie zarabia, a nie służy dla korporacji zagranicznej.
Mogę sobie pójść zapalić na taras? Mogę pójść zapalić na taras?
Tak powinna wyglądać rzeczywistość. Dzisiaj lekarze są szkoleni.
Ponoć to zapobiega covidowi, są badania.
Dzisiaj wszystkie, proszę Państwa, instytuty są wspierane przez korporacje zagraniczne, a system szkolenia obejmuje taki system, aby służył dla korporacji, a nie dla człowieka.
Nie mam maseczki.
Tak wygląda rzeczywistość.
Czy możemy puścić, że te maseczki niczemu nie zapobiegają?
A to mówił minister Szumowski.
Tak, mam tutaj nagrane.
Tak? To może to puśćmy. Jak pan minister Szumowski mówi, że maseczki nic nie pomagają.
No właśnie, bo to wiesz, to jest profesor nauk medycznych.
Tak?
Music.
Włącz myślenie. Zdejmij kaganie. Jesteś wolnym człowiekiem.
Te takie maseczki zakrywające, takie białe.
O, daj głos.
Pomagają. No one nie pomagają, one nie zabezpieczają przed wirusem, one nie zabezpieczają przed zachorowaniem, dlatego naprawdę nie pomagają.
Naprawdę nie pomagają. To po co ludzie je noszą?
Nie wiem.
Wykupia takie maseczki zakrywające takie nie białe. Pomagają, no one nie pomagają, one nie zabezpieczają przed wirusem, one nie zabezpieczają przed zachorowaniem, dlatego naprawdę nie pomagają.
Naprawdę nie pomagają. To po co ludzie je noszą?
Nie wiem.
Uwaga, uwaga. Mamy stan epidemii.
Proszę Państwa, pan profesor medycyny, żeby nie było mówione, że to jest byle kto, Łukasz Szumowski wyraźnie powiedział, że te maseczki nie pomagają.
Media i politycy rozsiewają wirusa paniki. Wyłącz telewizor. Włącz myślenie.
Dlatego chcemy kupić takie, które pomagają.
Zdejmij kaganiec.
Nie będziemy się powoływali na byle kogo.
Jesteś wolnym człowiekiem.
Nie ma się już czego bać.
I to jest bardzo dobrze, panie Mateusz.
Wirusy grypy i ten koronawirus też są słabsze.
Z tym się z panem zgadzamy. Brawo, premierze.
Jedyna rzecz, panie Mateuszu, z którą się z panem zgadzamy.
Już dzisiaj po sytuacji w Polsce spokojnie można iść na wybory. Apeluję zwłaszcza do osób, które nie poszły, bo się obawiały czegoś. Nie ma się już czego bać. Wirusy grypy i ten koronawirus też są słabsze. Dużo słabsze. Widać to już dzisiaj po sytuacji w Polsce. Spokojnie można iść na wybory. Apeluję zwłaszcza do osób, które nie poszły, bo się obawiały czegoś.
Uwaga, uwaga. Mamy stan epidemii. Media i politycy rozsiewają wirusa paniki. Wyłącz telewizor. Włącz myślenie. Zdejmij kaganiec.
Moi
Jesteś wolnym człowiekiem.
drodzy, w profilaktyce leczenia, czekaj, czekaj, wyłączmy to na chwileczkę.
Kupię takie maseczki zakrywające pomagają, no one nie pomagają, one nie zabezpieczają przed wirusem.
Moi drodzy, w profilaktyce leczenia szpitalnego, kiedy byłem pacjentem po udarze na piątym piętrze na neurologii, otrzymywałem paróweczki chemiczne z azotynem sodu, który w wyniku podgrzewania wytwarza nitrozaminy rakotwórcze, pieczywko z glifosatem i margarynkę.
I margarynkę.
Tak wygląda dzisiaj służba zdrowia. Lekarze piją wodę z plastikowych opakowań i żrą z plastikowych opakowań z cateringu żywność. Taka jest ich wiedza na temat jakości żywności. Oni nie stosują żywności jako lekarstwo, oni stosują to jako paszę, bo to są paśniki, to nie są lekarze, to jest po prostu obłuda, że oni leczą. To chemiczny Ali jest, a nie lekarz. W Japonii żywność w szpitalu jest podstawą leczenia człowieka. W Polsce się truje. Czekamy na radiowóz, bo już jadą po nas, nie możemy się doczekać.
Kolejny raz.
<clears throat> Kurwa, po co mam jeździć karetką, jak mogę jeździć radiowozem, no?
Nasi lekarze składali przysięgę Hipokratesa. Okazało się, że hipokryci.
A to są hipokryci.
Hipokryci.
Po polsku Hipokrates to hipokryta. Proszę Państwa, bo Hipokrates to, nie wiem, z greckiego chyba, tak, panie Marcinie?
Tak.
To jest maseczka antykowidowa. Goździki zapobiegają infekcjom jamy ustnej i wszelkim innym infekcjom. Proszę bardzo, to są babcine sposoby leczenia się, stosujmy je.
A tu niestety musiałem kupić takie lekarstwo na covid, które zapobiega, proszę Państwa, no bo no, przykro mi bardzo, chciałem kupić maseczkę.
Nie mają. No tylko nie będę tutaj używał, bo jeszcze się zlecą, będą chcieli chodzić.
Mogę jednego goździka?
Proszę bardzo, częstujemy się goździkami. O.
O kurwa, za dużo, za dużo.
Cała garść goździków. Antybakteryjnie.
Pozdrawiamy Sycylię, pozdrawiamy polskich rolników. To właśnie w szpitalach powinny być, moi drodzy, powinna być kuchnia, powinna być stołówka, powinny być gotowane posiłki z żywności bezpośrednio kontraktowanej od rolników. Zdrowej, przebadanej żywności. Dzieci powinny dostawać najwyższej jakości żywność. Takie sklepiki z chemiczną żywnością nie powinny mieć miejsca. Z Coca-Colą, jakimiś takimi syfami, w ogóle nie wiadomo co, z plastiku, z bisfenolem A, masło, w którym znajduje się, proszę Państwa, olej palmowy. I to ma nas leczyć? To ma być podstawa żywienia człowieka, paliwo dla człowieka? Przecież oni są nienormalni. Ich trzeba leczyć, ich trzeba leczyć, nie nas. O, goździki, Agnieszka, pozdrawiam serdecznie, udostępniajcie, wspierajcie. Cała Jelenia Góra powinna stanąć ruchem oporu wobec tego, co się w naszym kraju dzieje. Otwierać te wszystkie szpitale, te gabinety lekarskie. Lekarze prywatnie przyjmują, nie ma problemu, 180, 200 i oni tam przyjmują. Ale jak masz się dostać do lekarza normalnie na służbę zdrowia, to nie ma możliwości, bo jest korona pierdolec.
I tu się powinien odbyć strajk kobiet, bo każda z was ma dwa płuca. Każda z was jest truta. Każda z was ma dzieci. I nie sądzę, żeby którakolwiek z was chciała zatruć swoje dzieci. To jest miejsce, gdzie strajk kobiet, który poprzemy, jeżeli tutaj będą. We wszystkim. I kobiety, i mężczyźni, i dzieci. Przyjdźcie tutaj rodzinami i wyraźcie swój sprzeciw przeciwko temu wszystkiemu, co jest najgorszym złem, bo te poronienia, te wszystkie płody, proszę Państwa, to jest poprzez to, że żywność jest zatruta.
Rodzinami, rodzinami.
I nie będziemy mieli z tym problemu. Zapraszamy polskie kobiety, zapraszamy wszystkich. Poprzemy strajk kobiet, w tym macie nasze wsparcie, sprzęt, wszystko wam zorganizujemy. Dawajcie z rodzinami.
Tak, moi drodzy, trzeba wrócić do normalności, ale tą normalność w Polsce trzeba odwrócić, rozgonić te, moi drodzy, gangsterskie mechanizmy funkcjonowania korporacji w Polsce, ponieważ Każdy szpital jest zadłużony, więc to jest bardzo cwany mechanizm. Pierw się ludzi struje w żywności za pośrednictwem rolnictwa i systemu przetwórstwa rolno-spożywczego, następnie się ich leczy <clears throat> i z budżetu ciągnie się pieniądze. I szpitale są zadłużone i tak korporacje zagraniczne przejmą własność szpitali, na które my łożymy. Więc czas najwyższy obudzić się, czas najwyższy zacząć stawiać opór temu wszystkiemu, bo to, co się dzieje w naszym kraju, jest odmiennością do tego, co nam mówią w telewizji. Oni w telewizji nam opowiadają, kto w ogóle zezwolił na takie ilości reklam leków w telewizji, na tych chemiczne jakieś Coca-Cole. Kto na to zezwolił? Tego w ogóle w telewizji nie powinno być. Gdzie są programy edukacyjne na temat jakości i jakości żywności? Jak powinno się ludzi leczyć żywnością? Co się tu w tym kraju dzieje? Zarabiają na reklamach, trując Polaków. Oni biorą czynny udział, Telewizja Polska, Polsat, TVN, oni biorą udział w mordowaniu i w ludobójstwie narodu polskiego. Czas najwyższy, otwórzcie oczy, bo oni tam podprogowo tak mącą w głowach, że to się w głowie nie mieści. No jakoś tej policji nie ma. Moi drodzy, kończymy. W tej chwili udamy się coś zjeść, ale prosto od rolnika, coś dobrego, no bo przecież musimy mieć siłę na tą walkę. I moi drodzy, a zwłaszcza apeluję do matek, do kobiet, te, które strajkowały w Jeleniej Górze. Wywalczcie o zdrową żywność, o dostęp do służby zdrowia. Wasze dzieci nie będą chorowały, one nie będą musiały chorować. Kiedy w tym szpitalu będzie funkcjonowała normalna stołówka, normalna kuchnia, w której dostaniecie zdrową żywność, a tutaj, moi drodzy, o pizza przyjechała. To jest właśnie, to jest, proszę Państwa, służba zdrowia, która leczy się, moi drodzy, pizzą. Pizza przyjechała, no. Pizza przyjechała do szpitala, no. Tak dzisiaj, proszę Państwa, mają świadomość ci, którzy pracują w szpitalu na temat żywności. Pizza, pizza, zdrowa żywność w szpitalu. Boże jedyny. Patrzysz i nie grzmisz. I oni mają być normalni. Wiecie, jak oni są kształceni?
Napój w plastiku i pizza.
<clears throat> Wiecie, jak oni są kształceni teraz na tej medycynie? To się po prostu <clears throat> w głowie, o! Plastik w plastiku, żywność w plastiku, butelka wody, butelka soku w plastiku. Tak wygląda służba zdrowia. Szpital Jelenia Góra. No i my mamy być zdrowi. Pozdrawiam serdecznie.